Pomyśl, zostałeś obdarowany miarą daru Chrystusowego. To znaczy, ten dar, który otrzymałeś, jest na miarę tego, jak to zamierzył wobec nas Jezus Chrystus, zamierzył nas obdarować. A więc możemy być głęboko przekonani, możemy być głęboko pewni, że ten dar jest największy, ten dar jest adekwatny do stopnia naszego odejścia od Pana Boga. Ten dar jest tym, co może spowodować, że karta naszego życia zostanie odwrócona. Otóż kiedy Chrystus obdarowywał nas swoim życiem, przelewał za nas swoją krew, kiedy żołnierze otwierali Jego rany, kiedy On niósł twardą belkę krzyża na górę Kalwarię, to to była miara Jego daru. To, to była miara Jego poświęcenia. Ten jego, to Jego ostatnie tchnienie, połączenie się z Ojcem było takim dowodem dla ciebie i dla mnie, że nie ma większego daru, nie ma większej miłości, która mogłaby zostać tobie i mnie dostarczona, która mogłaby ogarnąć całe nasze życie.